Nagroda za niezwykłość. Po raz 31 wręczono nagrodę imienia Karola Miarki, honorując w ten sposób osoby, które odcisnęły istotne piętno w rozwoju kultury i w życiu społecznym. To nagroda za całokształt życia i pracy, swoiste docenienie jej owoców.
Takie osoby trzeba zauważać i trzeba je honorować po to, żeby ich pracę, ich osiągnięcia pokazać innym, żeby ich zmotywować do jeszcze lepszej pracy oraz wszystkich innych, którzy to zauważą, zmotywować do pójścia drogą Karola Miarki.
W gronie laureatów znaleźli się przedstawiciele dwóch województw, opolskiego Stanisława Sochacka i Zbigniew Kościów oraz śląskiego Andrzej Linert, Bogdan Wszołek i Wojciech Świątkiewicz. Wyróżnienie trafia do osób, które mają istotne dokonania na płaszczyźnie społecznej, przyczyniają się do upowszechniania wartości kulturowych i działają na rzecz umocnienia tożsamości regionalnej i narodowej. Patron nagrody Karol Miarka to symbol takiej postawy. Zdaniem socjologa Wojciecha Świątkiewicza działalność Miarki wyrastała z zakorzenionych na Śląsku wartości i utwierdzała je. Religia, rodzina i praca stały u podstaw jego pracy.
W tej aktywności, działalności Karola Miarki te trzy rodzaje wartości, one się zespalały. No i jak sądzę, jak mi się wydaje, jestem o tym głęboko przekonany, tworzyły fundament kultury Górnego Śląska, tej kultury zurbanizowanej i zindustrializowanej, o której dzisiaj mówimy, że to są tradycje. Że to są tradycje kulturowe Górnego Śląska, do których nawiązujemy, chcemy je jakoś kontynuować.
Wachlarz tematów, którymi zajmują się laureaci, jest nieograniczony. W tym roku wyróżniono m.in. pracę Bogdana Wszołka, astronoma i twórcy planetarium w Częstochowie. Według niego ta nagroda to nie tylko prestiż, ale i motywacja do dalszej pracy i realizacji kolejnych przedsięwzięć.
To jest dobry znak na te plany, które mam społeczne, utworzenia regionalnego jakiegoś takiego obserwatorium astronomicznego czy centrum nauki, w ramach którego byśmy mieli no, pewnie największy, najnowocześniejszy teleskop w kraju, bo innych nie ma sensu tworzyć.
Ten zapał do pracy i realizacji rzeczy wielkich cechuje postaci nietuzinkowe. Postaci, które nie tylko wierzą w sens tego, co robią, ale i potrafią tą wiarą zarażać.